No i trzeci finał, przedostatni dzisiaj i ogólnie przedostatnia walka również. No tu dziki za...
No ładny sweep.
za znaczy no to jest sweep dzikiego.
Oldschoolowy, klasyczny sweep z motylej gardy, ale Bandel odkręca, Bandel szuka tam nogi mocno.
No. O, ładnie się skręca, ale tu zapiął.
I tak jak mówiliśmy, jak już Bandel coś chwyci i ciągnie, <laughs> to żeby urwać. No, Dziki tu chowa nogę. No tu Bandel powinien pójść po drugą. Tego właśnie nie rozumiem. Dlaczego żaden z zawodników atakujących nogi nie idzie po...
Oj, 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 oj.
O, prosto. Ale...
Co tam dziki będzie myślał? Jak to? Oj.
No.
No, nie wiem, czy dobrze zrobił. Tam trochę przeprost już był duży.
Ale bomba jak ciągnie, to żeby urwać.
Panie i panowie, w drugiej minucie pojedynku
Po co miał brać drugą nogę, jak miał swoją nogę?
<laughs> Tą co trzeba. No brawo. Dla dzikiego zmorą będzie ten Ragnarok.